Ślad węglowy to szerokie pojęcie. W dzisiejszym świecie mówi się o tym, jak dużo między innymi Polska jako kraj generujemy tego śladu węglowego na całym świecie, no ale między innymi w Unii Europejskiej. Co sądzę o autach elektrycznych? Na ten moment jest to technologia, która w mojej opinii ma naprawdę trudności w rozwoju z racji tego, że między innymi na ten moment nie posiadamy wystarczających źródeł energii, które pozwoliłyby całkowicie przejść tranzycję z systemu samochodów spalinowych na system samochodów elektrycznych. Tutaj musimy mieć na uwadze pobór mocy, tak, czyli zapotrzebowanie sieci, które powinno być spełnione, żeby te pojazdy mogły bezproblemowo się ładować. Kolejna sprawa, ładowarki, których z jednej strony widzimy coraz więcej, ale z drugiej, no nie oszukujmy się, tak, są trudności w odnalezieniu odpowiednich lokalizacji, uzyskiwaniu zgód, etc., etc. Więc tutaj rosną problemy z tym związane, a ostatnią rzeczą no jest sama kwestia też tej baterii, tak? No bo powiedzmy sobie szczerze, po paru latach, jak każda bateria, ona będzie wymagała wymiany, tak? I ta wymiana może nastąpić oczywiście, ale cena na ten moment wynosi 1/3 nowego pojazdu, jakbyśmy chcieli wymienić. Więc no nie oszukujmy się, na ten moment ta technologia, owszem, mimo tego, że jest coraz bardziej popularna, to w mojej opinii nie za bardzo jeszcze jesteśmy na to przygotowani. Są inne możliwości, alternatywy na to, między innymi pojazdy wodorowe, tak? Tylko że no właśnie, jak to jest? Czy rzeczywiście te alternatywy mają w naszym świecie się pojawić? Czy wszystko zostało postawione na jedną kartę? Czytaj samochody elektryczne, tak? Bo no niestety duże lobby jest, tak? Widzimy to coraz częściej, jak całe mechanizmy marketingowe są przygotowywane, żeby zachęcić nas do przeniesienia się, do sprzedaży naszych samochodów spalinowych i wzięcia właśnie nowiutkiego samochodu elektrycznego, tak? I patrząc jeszcze to w perspektywie z takim krajem jak Chiny, gdzie praktycznie na potęgę są wykorzystywane źródła kopalniane w celu zapewnienia odpowiedniego źródła energii, No to <laughs> naprawdę, czy rzeczywiście stać nas na to, żeby w Europie coś takiego wprowadzać? Czy stać zwykłych ludzi, żeby rzeczywiście mogły te osoby przenieść się na właśnie takie pojazdy? Czy to jest odpowiedni moment? Z tym pytaniem zostawiam Was zostawiam na kolejne tygodnie. Być może macie jakiś pomysł, jak do tego tematu usiąść, jak go ugryźć. Dajcie znać w komentarzu.